Otóż Amerykanie takich filutów żadnymi sekretarzami nie robią. No i się skończyło, jak się skończyło. Pan prezydent, że tak powiem, został na lodzie. To jest jeszcze jeden przykład, że sojuszników zostawiają na lodzie. Otóż, proszę Państwa, to jest, to jest, to są te zalety i wady opcji amerykańskiej. I jeśli chcemy rzeczywiście iść w tym kierunku, to powinniśmy, i taką nawet mamy ambicję, ale i z pragmatycznych powodów powinniśmy spróbować nie tylko tańczyć w kółeczku z Amerykanami natowskim, ale próbować przynajmniej od czasu do czasu tańczyć z nimi w parze. To nasza panienka byłaby już udelektowana wtedy. Tańczyć z nimi w parze, to znaczy oprócz wielostronnego sojuszu wojskowego ze Stanami Zjednoczonymi, Polska powinna mieć dwustronny sojusz wojskowy. Dwustronny sojusz wojskowy, najlepiej zabezpieczony czy umocniony obecnością amerykańskiego zakładnika na polskim terytorium państwowym. Co mam na myśli, mówiąc o amerykańskim zakładniku na polskim terytorium państwowym? Mam na myśli taką instalację wojskową amerykańską, której Amerykanie musieliby bronić, w razie czego nie ze względu na nas, tylko ze względu na własny interes. To jest zakładnik. To jest zakładnik. Nie wiem, czy tarcza antyrakietowa jest takim zakładnikiem, bo się nie znam na sprawach wojskowych, więc nie będę się tu wymądrzał, ale coś takiego. I to jest opcja amerykańska. Druga opcja to jest opcja europejska. Tu też ma zalety i wady. Zaletą jest to, opcji europejskiej, że niczego się nie musimy uczyć, niczego nie musimy robić, wystarczy być. Natomiast, ale to jest jedyna zaleta. To jest jedyna zaleta, bo potem są same wady, właściwie jedna wada. Jedna wada, mianowicie taka, że polityka europejska współcześnie i w przewidywalnej przyszłości opiera się na fundamencie strategicznego partnerstwa rosyjsko-niemieckiego. A w tym, przy takiej polityce możliwości manewru polskiego są bardzo niewielkie, prawdę mówiąc, nie ma ich wcale. Nie ma ich wcale, ponieważ obydwaj strategiczni partnerzy mają do nas tylko jeden interes, żebyśmy się poddali. Żebyśmy się poddali. Rosjanie nam mówią wprost, że chcieliby nas jako bliską zagranicę, a Niemcy no trochę są delikatniejsi, ale to o to samo im chodzi. Kiedy w kwietniu ubiegłego roku pani Angela Merkel napisała deklarację, ogłosiła deklarację berlińską, to w deklaracji berlińskiej wyraźnie jest napisane: do pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku ma być Unia Europejska, koniec, kropka.
To pewnie byśmy się poddali. No i efektem tego, i tu chciałem zwrócić uwagę Państwa na, mimo wszystkich różnic między rządem pana Jarosława Kaczyńskiego i rządem Donalda Tuska, na pewne podobieństwa. Otóż negocjowaniem traktatu reformującego, zwanego lizbońskim, zajmował się rząd premiera Kaczyńskiego i już we wrześniu pani Anna Fotyga zameldowała o gotowości Polski do podpisania traktatu reformującego. Traktat na skutek zmiany rządu podpisał trzynastego grudnia, jakoś nie mamy szczęścia do tego trzynastego grudnia, premier Tusk i minister Sikorski w obecności prezydenta Kaczyńskiego. No i teraz ma, została uchwalona, pierwszego kwietnia została uchwalona ustawa o ratyfikacji, zezwalająca na ratyfikację tego traktatu. Proszę Państwa, króciutko o traktacie, jeśli Państwo pozwolą. Otóż traktat lizboński oznacza, ja abstrahuję od tego, czy to dobrze, czy źle, ale po prostu mówię o tym, co jest. Traktat lizboński oznacza formalną rezygnację z niepodległości państwowej Polski. Dlaczego? Dlatego, że traktat lizboński, kiedy wejdzie w życie pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku, jeśli wejdzie w życie, bo mogą się tu zdarzyć niespodzianki różne, ale powiedzmy, że wejdzie w życie, to tym samym, tego samego dnia zostanie zainaugurowana działalność nowego państwa europejskiego pod nazwą Unia Europejska. O tym mówi expressis verbis traktat lizboński, traktat reformujący, który jest zredagowany w postaci poprawek do dwóch traktatów. Do traktatu o ustanowieniu Unii Europejskiej i do traktatu o funkcjonowaniu Wspólnoty Europejskiej. Ponieważ nie ma oficjalnego tekstu jednolitego, pan mecenas Hambura i jeszcze drugi prawnik w Bielsku Białej sporządzili prywatnie taki tekst jednolity, dzięki czemu można się zorientować, co tam naprawdę pisze, bo traktat reformujący ma taką postać. W artykule tam pierwszym wprowadza się następujące zmiany. I tylko te zmiany są zapisane, także trzeba mieć tamte traktaty, żeby wiedzieć, co tak naprawdę on oznacza. Bez tego, bez jednolitego tekstu nic tam, ale w każdym razie, w każdym niewiele można zrozumieć.
I o to chodzi.
I proszę Państwa, ale to jest poza dyskusją. To jest bardzo jasno sformułowane, że Unia Europejska jako odrębny podmiot prawa międzynarodowego wyposażony w osobowość prawną własną. To oznacza proklamowanie nowego państwa.
którego Polska będzie od pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku częścią składową.
Albo kolonią.
Nigdy jeszcze część składowa żadnego państwa nie była niepodległa. Przeciwnie, zawsze podlegała władzom tego państwa właśnie jako jego, jedna z jego części składowych. W związku z tym nie można mówić, no, że Polska zachowa niepodległość po wejściu do Unii, bo nie zachowa. To jest dokładnie taka sama sytuacja, jak w tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, kiedy Wielkie Księstwo Litewskie i Korona Polska zawarły w Lublinie Unię Lubelską, tak zwaną. Obydwa państwa zrzekły się niepodległości po to, żeby ustanowić Unię, żeby ustanowić, proklamować nowe państwo pod nazwą Rzeczpospolita Obojga Narodów. To tak się odbywa. To nic nadzwyczajnego. Tyle tylko, że nie można mówić, że Polska nie utraci niepodległości. Właśnie ją zrzeknie się na rzecz nowego państwa.